Dzisiaj robię praktyczny test Higgsfield. Zaczynam od zbudowania idealnej klatki w Cinema Studio, potem zamieniam ją w filmowe ujęcie z ruchu kamery, a na końcu porównuję modele, które potrafią generować też dźwięk. Pokażę wszystko na ekranie krok po kroku, bez skrótów i zobaczymy, co realnie daje najlepszy efekt. Na start zobaczysz kilka sekund finalnych wyników, a potem wracamy do zera i robimy to od początku. Ten materiał powstał we współpracy z Higgsfield A I, ale traktuję go jako normalny test użytkowy. Nie interesuje mnie teoria, tylko to, czy da się szybko i powtarzalnie robić ujęcia, które wyglądają filmowo, z sensownym kadrem, światłem, ruchem kamery i spójnym klimatem. Mój plan jest prosty. Najpierw blokuję wygląd sceny w Cinema Studio, potem robię dwa rendery wideo, a na końcu robię szybki test Kling dwa sześć Audio i WAN dwa sześć. Dobra, zaczynamy naszą zabawę z Higgsfield A I. Jeszcze zanim przejdę do Cinema Studio, chcę rzucić okiem na Create Video. Wygląda to całkiem przejrzyście, ładnie. Mam nadzieję, że będziemy zaraz tutaj się fajnie bawić, ale najpierw skoczmy do Cinema Studio i zróbmy tego Hero Shota. Wejdźmy w Image i teraz tak, tu mamy batch size. Mamy dwie, ale to może nie, dobra, dam cztery. Sądzę, że cztery się przydadzą. Ustawmy szesnaście na dziewięć, rozdzielczość w cztery K, wyciśnijmy z niego ostatnie soki. A to jest dla mnie naprawdę niesamowite. Widzę, że my możemy wybrać kamerę, z jakiej będzie robione ujęcie, ale żeby wyszło to najbardziej naturalnie, to z tego co się orientuję, to weźmiemy Alexę trzydzieści pięć, do tego ustawimy sobie soczewkę S cztery. Niech będzie osiem, nie, sądzę, że pięćdziesiąt, pięćdziesiąt milimetrów będzie najlepiej i przysłona f na cztery. To będzie chyba najlepszy wybór. Ogólnie będę musiał sobie go zapisać, przyda się na później. Dobra. No to teraz co? A, jeszcze sobie skopiuję prompcik, dajcie mi chwileczkę, wkleimy prompt, który mam przygotowany na ten teścik. I co, puszczamy generate i lecimy. W ogóle strasznie tanio, szesnaście punktów. Zobaczymy, co on zrobi w jakim czasie. Tak jak powiedziałem, to jest test, czyli ok, wszystko już cztery ujęcia mi się robią, więc chcę zobaczyć, ile czasu mu to zajmie. Zobaczyć, jak szybko sobie poradzi z tymi ujęciami i jak w ogóle one wyjdą, czy wyjdą sensownie, czy będą jakieś dziwne.
Mm, piksele, jakieś dziwne akcje. Aczkolwiek pierwszy raz spotykam się <clears throat> z czymś takim jak Cinema Studio w A I. Testowałem inne silniki, inne stronki, a tutaj to mnie naprawdę zaskoczyło. W ogóle możliwość wybrania kamery, obiektywu, przysłony to jest dla mnie coś nowego i naprawdę niespotykanego. Jak do tej pory jeszcze się z tym nie spotkałem i nie mówię tego dlatego, że nagrywam to dla nich. Mówię to z ręką na sercu, możecie zobaczyć moje inne filmy, tam czegoś takiego nie było. E, Okej, to już pewnie jest druga minutka, coś około, ale o, proszę, pierwsze rendery już się pojawiają. Niesamowite, to naprawdę szybko. Sądzę, że nawet nie było dwóch minut. Okej, mamy kolejnego kolesia. Dobra, są wszyscy, obejrzyjmy ich. Jak to wygląda? Powiększmy sobie może kogoś tutaj, tylko nie wiem, od kogo zacząć. Każdy wygląda nieźle. Ta scena wydaje się naprawdę fotorealistyczna, jakby ujęta z prawdziwej kamery. Zobaczmy tutaj. Ok, złapała ostrość. Mam wrażenie, że chyba jeden paluszek za dużo pod kamerą. Ale to może być dłoń. To też może być dłoń. W ogóle widzę tutaj mikrofony nawet złapane, oryginalne. No niesamowite. Mikrofon. Okej, a tutaj patrzę, czy jest rozpoznawalna nazwa kamery. Nie widzę, ale obraz na kamerze oddaje to, co jest na renderingu. To nie jest jakiś wymysł. Wygląda to nieźle. Rzucę okiem tutaj. Ten koleś wygląda naprawdę spoko. Tak samo jak i sprzęt. Nie ma jakichś y, dziwnych kontrastów, przerysowań, jakiejś przesady. Jest to fajnie wszystko stonowane. No wygląda jak naprawdę prawdziwe ujęcie. Chyba, chyba się zdecyduję, że wybiorę jego jako hero shot do nagrania wideo, bo to zdjęcie robi na mnie naprawdę, znaczy zdjęcie, render, widzicie, ja już się mylę. Ten render robi na mnie duże wrażenie, tylko teraz tak. Czy muszę kliknąć? Nie, poczekajcie, to użyłbym do tego, a ja chcę użyć to do wideo, ale żeby użyć to do wideo, nie, to to zamknijmy. Zobaczmy jeszcze raz. Jak to użyć, jak to użyć. Refrain, nie, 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 nie. Animate, jest. O, patrzcie, automatycznie przeskoczyło do okna wideo i będę mógł chyba rozpocząć generowanie ujęcia wideo na podstawie tego Hero Shota. Jeżeli ten Hero Shot wyszedł tak niesamowicie, ciekawe jak sobie poradzi yy, silnik.
z ujęciem wideo. Dobra, ustawmy sobie najpierw szesnaście na dziewięć, niech trwa pięć sekund, tyle mi wystarczy, później sobie zrobię dychę. Wyłączam dźwięki slow motion, bo to nie o to tutaj chodzi, to ma być test obrazu. Sądzę, że dwa batche starczą tutaj, aż czterech nie potrzeba, nie chcę wszystkich punktów zdziergać na samym początku tak szybko. Zresztą to będzie chyba dobre do testowania. Wybierzmy jeszcze movement kamery. Sądzę, że do takiego ujęcia to dolly in będzie najlepsze takie zbliżenie na naszą postać e, tego kamerzysty. No i cóż, chyba pozostanie nam wszystko ustawione, odpalić generowanie, bo nie, nie, nie mam chyba już żadnych pomysłów. Nie będę dodawał też żadnych dodatkowych promptów. Niech to wideo wygeneruje się automatycznie na bazie tego, co jest w zdjęciu. Zobaczmy. Dobra, na razie w kolejce jestem. Zobaczymy, jak długo w tej kolejce będę czekał. No, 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 no. Pokaż Higgsfield, na co cię stać. Pokaż moc. Proszę, już mamy, rozpoczął się progres. Tutaj jest, e, zobaczymy, ile to, ile to czasu zajmie siódma minuta filmu. No, przed ósmą minutą filmu, więc zobaczymy, czy będzie tak samo fajnie jak z wygenerowaniem zdjęcia. Teoretycznie tam generował coś na nowo, ale tu musi wygenerować już ujęcie filmowe, pięciosekundowe, na bazie tego Hero Shota. Ale jak na tą chwilę workflow jest naprawdę fajny, ta praca przebiega po kolei. Daję prompt, generuję coś, na bazie tego od razu mogę wybrać animację, jaką chcę zrobić. Tam była dosyć spora pula do wyboru. Sądzę, że jeszcze będę tym się bawił po tym nagraniu i testował dodatkowo jakieś swe... Już? Już? Ty nie wierzę. To ile to, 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 to nawet minuty nie było. Jeszcze chyba szybciej niż tamto. Nie no, to ujęcie robi wrażenie, ale zobaczmy drugie. Wydaje mi się, że chyba tamto jest lepsze. Tutaj on troszkę... Troszkę jakby mniej stabilnie stał, ale to może jest tylko moje wrażenie. Nie wiem, chyba to, to pierwsze jest lepsze, dodam sobie do ulubionych. Eee, tak. Wygląda to nieźle.
Jest tak wpatrzony w ten obraz facet, że nawet nie może mrugać. Dobra, przejdźmy teraz do wideo, do naszego drugiego etapu testów. Mieliśmy sprawdzić, e, z czego, z tego co pamiętam, Klinga dwa sześć z audio. Porównamy sobie Klinga i Wana, zobaczymy, jak sobie radzą z obrazem i dźwiękiem naraz. Włączmy sobie audio, bo to o to tu chodzi. Dajmy sobie dziesięć sekund. szesnaście na dziewięć standardowo, mamy też dziewięć na szesnaście, jeden na jeden. Wrzucimy sobie prompcik, który też przygotowałem na tą okazję. Z tekstem ode mnie. Zobaczymy, jak Kling sobie poradzi. No i wygenerujmy to. Zobaczymy, jak już typowe wideo bazujące na silniku A I Klinga szybko nam to przygotuje. Ale podoba mi się prze-, przestrzeń. Ogólnie jestem fanem takich ciemniejszych stronek z takimi zielonymi, różowymi i kolorowymi akcentami. Nie wiem, jakoś mi się lepiej skupić na pracy. Mm, I fajnie, że to jest wszystko jakoś posegregowane. Tam w górnym rogu mamy jeszcze apki, community, assist, A I Influencer. Tam zaglądałem. Możecie sobie stworzyć swojego influencera, jeżeli chcecie. Także polecam stestować. Motion Control, czyli kontrolę ruchu. Cinema Studio to właśnie robić przed chwilą. InPaint to pewnie coś na zasadzie yy, prze-, prze-, przerabiania już stworzonych rzeczy. Yy, możemy stworzyć swoją postać w character. Możemy edytować pewnie, co stworzyliśmy. A wideo i image to same w sobie, jak widzieliście, mają pełno opcji. I te opcje można zmieniać tutaj, albo na przykład można je wykonywać poprzez wybór z listy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. I ile to już mu zajęło? Sądzę, że około dwóch minut. Nie jest tragedia. Inne silniki, z tego co pamiętam, przy dziesięciu sekund, do, znaczy inne silniki, silnik jest ten sam, tylko to jeszcze zależy na jakich stronach, potrafią tworzyć czterysta, pięćset, sześćset sekund w formacie dziewięć na szesnaście, bo robię często shorty z A I do testów. Potrafią robić tak spokojnie nawet do dziesięciu minut. Zobaczymy, jak pójdzie tutaj mm, silnikom na tej stronie.
Jeszcze chwila, chyba mam nadzieję, że to będzie jeszcze chwilka. Nie bądźcie źli, jakby co możecie tam troszkę podskakiwać, ale nie polecam, bo stracicie cały flow filmu. Chcę pokazać, ile to trwa. Jeżeli będzie naprawdę dłużej trwało, to po prostu przytnę. Ale sądzę, że to może być już lada moment. Coś jest, mamy. A, dobrze to czułem.
Today, I'm testing an A I video workflow that feels like a mini film studio.
Proszę pani, pięknie przeczytała mój tekst.
Today, I'm testing an A I video workflow that feels like a mini film studio.
Fajnie, słyszycie? Odgłosy deszczu, ta muzyczka delikatna w tle. Nie no, mi się podoba. Jest tam lekki pogłos takiego, taki robotyczny, lekki, fakt. Ale wyszło to fajnie. Dobra. Odświeżymy stronkę i weźmy się za tego Wana. I teraz tak, miałem na początku zrobić Wana dwa i pół, ale miałem z nim jakieś problemy. Coś się z nim przycinało, więc stwierdziłem, że zrobię Wana dwa i sześć, żeby jednak stestować, bo chcę porównać. Yy, użyjemy jeszcze yy, multi ujęć, bo chcę zobaczyć, a wiem, że Wan z tego słynie, że może zrobić dużo fajnych, dynamicznych ujęć. Puścimy generowanie, ustawiłem piętnaście sekund, już zrobiłem tak w opór. Sądzę, że przypłacę to czasem generowania na pewno, bo to jest o pięć sekund dłużej, więc chyba będę musiał to przyciąć, żebyście za długo nie czekali, ale chcę zobaczyć, na co go stać na maksymalnych obrotach. Dobra, przyciąłem to faktycznie, bo przy takich parametrach to już jest dziesięć minut około generowania, ale mamy to.
Let's go. Focus. Now. Click. That's it. Perfect. One more. Done. Let's go. Focus. Now.
Powiem wam, że dźwięk jest dużo lepszy, jeżeli o mnie chodzi, yy, ale tak naprawdę wyszło to również niesamowicie. Yy, trochę dłużej się generowało, ale miałem większe wymagania. Niektóre niepotrzebne ruchy, które tam były, się pojawiały. Ale cóż, wyszło to naprawdę zacnie. Podsumowując, wnioski mam takie. Cinema Studio jest najlepsze, gdy chcesz filmowy look od pierwszej klatki i kontrolę ruchu kamery. To robi robotę, Hero Frame i dobór kamery oraz szkła, to jest niesamowite. Kling dwa sześć jest świetny, kiedy chcesz scenę z głosem i ambience w jednym renderze, to przyspiesza prototypowanie ujęć, które mają coś powiedzieć, przekazać. No a Wan dwa i sześć jest dobry do dynamicznych insertów pod montaż, krótkich, energicznych klipów, które możesz wrzucić jako przebitki.
To byłoby na tyle. Napisz w komentarzu, który model wypadł najlepiej i jaki klimat mam przetestować następny. Reklama produktu, thriller nocą, science fiction czy teledysk. A, i zostaw suba i łapkę, bo jeśli będzie wsparcie, zrobię serię porównań promptów i ustawień pod konkretne style.